Hej! <laughs> Wjeżdżamy na rooftop Marriottu.
Cześć. Dach.
32 piętro. Wyglądamy tak dzisiaj. Jest trochę słabo, ale już nie mam ciuchów.
Ja się nie czuję słabo, jestem wypoczęty.
Już nie mam ciuchów. Jeszcze. Wjechane. Okej. No. Jesteśmy na tym rooftopie. Jednym z wielu. Każdy jest inny i każdy ma coś w sobie innego. Tutaj są dwa poziomy.
Tak.
My jesteśmy na samej górze.
Ładnie jest.
Jest ładnie, przyjemnie, spokojnie. Każdy sobie siedzi, rozmawia. My czekamy na swoje napoje, na swoje <laughs> napoje wyskokowe. Dostaliśmy chipsy bananowe, tak? Mówię? Chipsy bananowe. Jeszcze ich nie próbowałam. Wyglądają tak.
Słabo widać w tym świetle, ale
No. Bananowe na ostro. Czuć słodycz banana, ale są jakby w papryce.
dlaczego nie?
Znaczy to nie jest jakby papryka z limonką jeszcze do tego. Tak wyczuwam taką nutę. Wiecie, znacie te lejsy limonkowe, które są w Polsce? Te chipsy bananowe smakują podobnie, tylko że tu jeszcze dochodzi do tego smaku słodycz banana. Pyszne. Zjem wszystko. No. I dostaliśmy nasze drineczki. Ja mam margaritę. Też chciałam mojito, ale pani powiedziała, że się skończyło. Ty masz whisky, sour.
Sour.
I tak sobie dzisiaj będziemy spędzać wieczór. Mam mało miejsca. Tylko takie ujęcie dziwne. Ale zamówiliśmy sobie jeszcze pierożki. Nie mam jak ich pokazać. To się je widelcem.
Jak chcesz, możesz pałeczkami.
Pałeczkami nie dam rady. <laughs> Może to w rękę wezmę, pokażę. Tak wyglądają pierożki. Zaraz zobaczymy, jak smakują. A tam nie ma noża, nie?
Nie,
Są dwa widelce, dobra.
nie, nie jest potrzebny.
Wyglądają przepysznie. A mięciutkie.
Smakują dobrze, ale inaczej niż na street foodach podane ekskluzywnie w sumie. A, jeszcze zapomniałam. Jest do tego sos. Pani powiedziała, że jest słodki. No słodko-kwaśny wygląda, nie?
Podobnie.
Wezmę z tego. I teraz z sosem. Dobry sosik.
Dobry.
I od razu pierożek inaczej smakuje. Mięsko jest bardzo delikatne. W ogóle konsystencja całego tego pierożka jest taka rozpływająca się w ustach. Nawet gryźć nie trzeba za bardzo. <laughs>
Tylko ten kawior na wierzchu mi przeszkadza trochę.
Ja go nawet nie poczułam.
Aha.
A nie lubię kawioru. A jakoś pominął się w tych całych
Smaka.
smakach tego pierożka. Może dlatego go nie wyczułam. Lepiej. Tam jest wejście na rooftop. Taka klatka schodowa.
Tak.
Śmiesznie. Ale panele są. <laughs>
Ale ładne obrazy są naprawdę.
Są, można pozwiedzać sztukę kocią. Zobacz, jakie ma oczy.
Jakie grubasy koty.
<laughs> Jakie łapki. <laughs> Śmieszne koty. Koty zawsze są śmieszne.
To są koty.
Idziemy do windy i wracamy do hotelu. To jest ten sam obraz, co tam wyżej. Dziwnie. Tu jest wyjście?
Możemy tam wyjść.
Tak, do windy jest napisane. Idziemy.
Tutaj mamy
Idziemy do windy. Tak, 32. Byliśmy dwa piętra wyżej.
4?
34. 34. <laughs> Ładna winda.
2?
Lobby one. I zjeżdżamy. Szybciutko w dół. Ale ciśnienie. Uuu.
Po wczorajszym szalonym.
Spokojny wieczór po wczorajszym szalonym na Khao San Road. Przydał się taki wieczór chillu na dachu. Dobra, jesteśmy w recepcji. Pa, pa. My oczywiście na street foodzie. Będziemy jedli ramen warzywny. Do tego kupiłam kurczaczki i oczywiście, o, jeszcze soczki. Kupiłam jeszcze gyozę, czyli moje ulubione pierożki, tylko się otworzyć nie chcę.
Tu już się dostać nie da.
Gyoza, kurczak z ziołami, dlatego takie zielone tym razem. No, ale ciekawi jesteśmy ramenu, bo jeszcze nie jedliśmy. Zaraz sobie posmakujemy.
Słomkę?
Słomkę? Nie. No. I zaczynamy jeść kurczaczek. Smakujemy.
O.
Dobry.
Dobra. Dobry ramen.
Gyoza. Inna niż poprzednie, co jedliśmy, bo poprzednie były bardziej chrupkie. Ale ta też dobra.
Faktycznie nie tak mocno ostra. I coś działa mocno. Dobra.
Dobry ramen. Ale ostry jak dla mnie. Ja jestem bardzo wrażliwa na ostrość. A warzywka? Twarde. Oni w ogóle to nie gotują warzyw.
Al dente. Elegancko.
Wszystko bardzo dobre. To jest taki trochę inny street food, bo
Bo w centrum handlowym.
na górze są sklepy z ciuchami, elektroniką. To takie centrum, duże centrum handlowe. A na dole jest trochę street food, trochę sklepy z żywnością, trochę restauracje. Jest tutaj nawet restauracja z gwiazdką Michelin, w której mieliśmy okazję jeść. <laughs> Jedliśmy tam za pierwszym razem, ale ja byłam chora i nie dałam rady tam wysiedzieć. Jeszcze dostałam tak ostrą zupę, że no. <laughs> Nie ostrzeżono nas, że będzie tak ostre.
Nie ostrzeżono nas, że...
I ciężko było to zjeść. Nawet jedną łyżeczkę. No, to jest <laughs> prawie no spicy, a jest spicy. Jak tutaj przyjedziecie, zawsze mówcie, że no spicy, a i tak dostaniecie lekko ostre.
Ja prosiłem panią, żeby było tak dla niemowląt.
Ja mam tutaj jeszcze sosiki sojowy i ciekawa jestem tego.
W sumie
To ma być ostry.
wygląda jak ostre. Sok smakuje bardziej jak z nektarynki niż z pomarańcza.
On jest do gyozy.
No zobacz.
Namoczyłam sobie.
No jest ostry. Czuję.
Jest ostry, ale kurczak z tymi ziołami jest mdły i w sumie łagodzi smak tej ostrości. Nie? No, to myjemy, a później to już tylko pakowanie, ogarnianie, tak żeby się zmieścić w bagaż i wracamy jutro. Koniec podróży.
Do rzeczywistości.
Koniec naszej podróży z tym, to jest chyba nasz ostatni posiłek, nie wiem. I wracamy do domu. Nasz ostatni wieczór dzisiaj. I przyjechaliśmy na Asiatique. Spędzić tu trochę czasu. Taka w ogóle zupełnie inna atmosfera w Bangkoku. Za mną są restauracyjki, są butyki. Jest koło widokowe, chyba już w każdym mieście jest takie koło. Jest oczywiście jakiś jachcik, fajny widok. Może później uda nam się wrócić łódeczką.
Sprawdziłeś?
No w trakcie.
W trakcie. No, może uda nam się wrócić. O 11:30 ostatni odpływa prom. Może wrócimy tym. Jest pytanie, to jest bałwan czy dynia? Ale się spojrzał. Dla nas to był bałwaniodynia. Bałwanodynia, o. Patrz, jaki piesek ubrany. Dzisiaj Halloween. Nawet piesek przebrany. <laughs> Happy fish. Dużo ludzi wszędzie. O, tu też jest. Patrz, a tu jest potrójny. Bałwanodynia. Co to jest? Mapa. I tam można zjeść kolację, teraz zauważyłam.
Naturalnie.
Gotują tam. No, ciekawie. To jak u nas w Gdańsku prawie. Knajpki koło i łajba, na której można zjeść. O, jest nawet karuzela, no jak w Gdańsku, no identycznie.
No, trochę cieplej aktualnie.
Tylko że tutaj 30 stopni o godzinie 20. <laughs> No i super. I muzyczka. Za bardzo nie wiem, co tutaj się wyprawia. Tu ktoś się wspina. Tam się zjeżdża pająk. Tam straszy. Na Asiatique de Riverside znalazłam takie graffiti przyjemne.
Przepiękne są te malunki. Różowe. Tutaj przechodzimy do Japonii. Super to wygląda wszystko. Cała długa aleja. Bubble tea. Uwielbiam bubble tea, ojej. Co chwila piłam. Kolejne soczki są. Świetne te malunki. Tam aż do końca alei. Ale te różowe najładniejsze, takie pastelowe. Zrobię kilka zdjęć i pewnie będziecie je widzieć na Instagramie wcześniej. To jest super też. Mega. Ktoś miał pomysł duży. I wracamy łódeczką. I zobaczcie, jaki Royal Princess płynie. Tam można zjeść kolację. Podobno też fajna atrakcja, tylko kosztowna. Tam nawet tańczą, patrz.
Muzyczka jest, wszystko jest.
Muzyczkę mają, tak.
Za nim kolejny.
Tam jakiś mniejszy. Mniejszy może być lepszy. No, już ruszamy. Rejs nocą. <laughs> A ten mały też fajny.
Bokiem idzie.
Bokiem, drift. Tu wszyscy driftują.
Bangkok Trip.
<laughs> Na ulicach i na rzece. Płyniemy bliziutko, zobaczymy, ile będziemy płynąć.
A my już w drodze na lotnisko. No.
Ostatnia przejażdżka. Dojeżdżamy kawałeczek z hotelu do stacji metra
Na metro Skyline.
i później lecimy prosto.
Pół godziny metrem.
Tak.
Lotnisko sprawić się i jakieś zakupki lotniskowe jeszcze.
Ha, ha, ha. No pan przed chwilą jeden chciał nas kosić 500 za dojazd do metra.
No. Bo wyszliśmy z hotelu z plecakami.
A tutaj sobie podjedziemy za 150, chociaż i tak się nie targowałem dużo. I za 90 za metro zapłacimy. Dobra, do zobaczenia później. Co tam? Gdzie jesteś?
Nie chce mi się chodzić. Nogi mnie bolą.
Nogi cię bolą. A gdzie jesteś?
Idę.
Idziesz?
Ludzie się spieszą, nie wiem gdzie.
Do domu chyba lecą.
I trzeba tak będę. Ja idę.
Proszę, jak idzie pani.
Musimy jeszcze wyżej iść. Idziemy na kolejny transport.
Ten entuzjazm powalał pani.
Nie wyspałam się.
Aha.
Poczekaj, zobaczę na tablicy.
Zobaczmy. Jesteśmy? Jest Frankfurt.
A ja.
A może coś...
Najpierw idziemy nadać bagaż.
O. Kierowniczka stwierdziła, że najpierw bagaż. Przepraszam, gdzie jesteś?
Na lotnisku jestem. Wszyscy ludzie jak zwykle stoją tam na dole i się cisną, a tutaj jest tyle wolnego miejsca. Nigdy tego nie zrozumiem. Przenigdy.
Troszeczkę jest.
Mamy jeszcze niespełna godzinę do odlotu. A wszyscy już na dole czekają, bo chyba miejsc nie wykupili w samolocie i może zabraknąć dla nich. Może będą na stojąco lecieć tyle godzin. Jak myślisz, na stojąco będą lecieć?
No, na pewno. Witam się z pokładu samolotu. Dostaliśmy dzisiaj pierwszy posiłek. No. Dostaliśmy posiłek. Mam kurczaka z ryżem. Do tego ser, masło, ciastko, jakaś pasta, ciasteczka i bułeczka. Wygląda na słodką. A drugi nasz meal to owoce świeże i wino.
Owoce. Białe.
Wino białe, tak. Tu później jeszcze kawka przyjdzie. Zobaczymy, czy dobra jest. Ryż jest dobry. Zobaczymy kurczaka. Dobry jest. To jest pasta jakaś. Tak wygląda. Smakuje jak zmielony kurczak. Na ostro. Sobie sobie. Reszty nie będę smakować. Zjemy. Jeśli podobają Wam się moje odcinki z podróży po Tajlandii, to zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę czy komentarza. Pozdro!